Marcin Wikło, Tygodnik w sieci, portal, pol, portal w polityce kropka p l. Dobry wieczór raz jeszcze. To na początek, panowie, może dwa cytaty. Polska liczy na zrozumienie i konstruktywne podejście Rosji do kwestii wraku Tupolewa. I drugi cytat. Rozmowy miały rzeczowy charakter. No tak brzmi takie polskie podsumowanie rozmów w języku dyplomacji. A jakby to brzmiało w języku faktów?
Szkoda, że nie mogę brać udziału w tej dyskusji, ale w ostatnich tygodniach rządząca w Polsce partia przejęła media publiczne i przeprowadziła brutalną czystkę w radiu i w telewizji. Z telewizji, gdzie teraz jesteśmy, z powodu fałszywych oskarżeń o stronniczość musiało odejść kilkadziesiąt osób. Wśród nich ludzie, których znałem i ceniłem za profesjonalizm i obiektywizm. Justyna Dobrosz, Adam Feder, Piotr Kraśko, Jarosław Kulczycki, Karolina Lewicka, Hanna Lis, Piotr Maślak, Jacek Tacik, Beata Tadla, Jan Ordyński, Joanna Osińska i inni. Wielu z nich, tracąc pracę, zostało przez PiS z dnia na dzień pozbawionych środków do życia. Wyrzucają ich dziennikarscy komisarze polityczni obecnej władzy. Przyjąłem dziś zaproszenie do T V P Info, bo chciałbym przeciwko temu zaprotestować. Nie zgadzam się na niszczenie ludzi, łamanie wolności słowa i robienie z wolnych mediów propagandowej tudy, tuby władzy. Nie mogę obecnością w studio firmować haniebnych praktyk. Dlatego dziękuję za zaproszenie i do zobaczenia w demokratycznej Polsce. Dziękuję panu.
Dziękujemy bardzo, panie redaktorze. Um... No dobrze, to wracając do tematu. No na pewno te kilka minut z początku programu jest dowodem na to, że przynajmniej w programie Po przecinku wolność słowa jest absolutnie nie, niezagrożona. Panie redaktorze,